Robić konkursy! Więcej konkursów! No. Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam do naszego wideo o naszym konkursie, w którym mamy do rozdania profesjonalne joja, akcesoria, sznurki, masa tego jest. Zapraszamy, szczegóły właśnie w tym wideo, co i jak. Żeby wziąć udział w konkursie, musicie wejść na Facebooka, na naszą stronę Robacze Jojo, na nasz fanpage, polubić, żeby zobaczyć oczywiście zawartość i tam jest dział konkursy z takim małym, fajnym zdjątkiem. W niego klikacie, my używamy aplikacji Fan Contest, także musicie wyrazić zgodę, żeby mogła mieć dostęp do waszych danych, do waszej tablicy. Ona nie spamuje niczym, to jest tylko dla nas, żebyśmy mogli zerknąć, zobaczyć, że wasze konto jest prawdziwe, że nie jest to jakaś tam podróbka albo założone drugie, trzecie specjalnie po to, żeby oddać więcej głosów. I jak już to zrobicie, polubicie stronę, wejdziecie w konkurs, zaakceptujecie aplikację, jesteście gotowi, możecie wziąć udział. 10 pytań, ABCD, 4 odpowiedzi, jedna poprawna. O jojo, o konkursie teraz, o Mistrzostwach Świata, który był w Pradze w sierpniu tego roku i o nas samych. Pytania dotyczące nas są bazowane na naszych filmikach, także jak nie znacie odpowiedzi na któreś pytanie o nas, musicie przejść do działu filmy, trailery, lekcje, to są różne pytania, zależnie z którego działu musicie znaleźć film, bądź też oglądnąć je wszystkie, <laughs> niestety. I na ich bazie odpowiedzieć na zadane pytania. System, który proponujemy, który założyliśmy sobie, jest dosyć leniwy. W takim sensie, że nie musicie odpowiedzieć na wszystkie pytania, żeby wziąć udział w losowaniu nagrody. Generalnie jeśli zdarzą się osoby, które odpowiedzą 10 na 10, to od nich zaczynamy liczyć podium. Wśród wszystkich, którzy wylosowali, którzy odpowiedzieli 10 pytań na 10, rozlosujemy nagrodę pierwszą. I wszyscy, którzy zdobyli pierwsze miejsce ex aequo i nie wylosowali nagrody, przechodzą do losowania nagrody drugiej. Nagrodę drugą losujemy spośród tych z pierwszej grupy, których przed chwilą wymieniłem, i wszystkich tych, którzy odpowiedzieli 9 na 10 pytań, czyli zajęli drugie miejsce ex aequo. I tak to będzie szło w dół, czyli wszyscy, którzy nie wylosowali nagrody drugiej, czyli wszyscy z pierwszego miejsca, z drugiego też przechodzą do losowania nagrody trzeciej i tak dalej, i tak dalej. Jeśli nikt nie odpowie na 10 na 10 pytań, no to wtedy podium zaczyna się od najwyższego wyniku.
Nagrody. Nagród jest sporo, jak na nasz pierwszy konkurs. Cieszymy się, że możemy Wam je dać. Dołączyły się do naszego konkursu dwie strony, YoYo Factory Polska wraz ze swoim internetowym sklepem oraz yoyoz.co.uk, to jest z kolei sklep internetowy w Wielkiej Brytanii. Bardzo Wam, chłopaki, dziękujemy za wsparcie nas. Za pierwsze miejsce Jojo Aviator, tutaj jest Champions Collection. Od YoYo Factory będzie nagroda druga, Horizon, gdzieś tu zjedzie. I w związku z tym zostanie wysłane do szczęśliwego zwycięzcy, który zajął drugie miejsce po ogłoszeniu wyników. Trzecie miejsce to jest Popstar, edycja 2014 z Pragi. Niecałe 500 sztuk jest na świecie tego Popstara, tej edycji, także bardzo fajne, nawet jeśli już macie Popstara, takiego nie macie. I czwarte, piąte, może nawet szóste miejsce, to jest niesprecyzowane, zależnie od tego, ile nam starczy. Mamy masę gadżetów, zaczynając od sznurków. Mamy Toxic Strings, mamy Twisted Strings, Fatsy, do tego mamy Ammo String Lab, Midnight Pool Party to jest kolorek od Ann Connolly. Mamy Luminous, czyli takie, które świecą w ciemności. Mamy dwa rodzaje sznurków z Kanady, Epic Strings i Slackline od Clive'a. To będzie Clive. Do tego mamy selekcję Kitty, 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 jeszcze więcej Kitty. Do tego mamy glow mody, czyli takie specjalne pałeczki. Po złamaniu ich zaczynają świecić światłem chemicznym. Około tydzień, dwa. Nie trzeba naświetlać, tylko postukać. I to tak jak w Riddicku w pierwszej części to świeci. To wkładacie w jojo, możecie włożyć poziomo albo wzdłuż jednej z połówek. Czyli albo tak, albo wzdłuż tutaj wepchnąć. I macie świecące jojo. Bam. Widokówki, czy coś takiego jak widokówki, tylko że z zawodnikami. Do tego mamy naklejki, karty z mistrzostw teraz z Pragi. Tak wyglądają odpakowane, tak wyglądają zapakowane. Je też roześlemy. I to by było chyba na tyle. Możliwe, że jeszcze się coś tam... Aha, jeszcze łożysko, concave mamy do rozdania wśród tych akcesoriów. Jakiś tam klucz, pewnie jakaś rękawiczka się zapodzieje, także to wszystko w miarę rozlokujemy i zrobimy taką jakby świąteczną paczkę.
I to by było na tyle. Zapraszamy do udziału, regulamin jest w konkursie, linki do konkursu są tutaj. Natomiast musicie polubić naszą stronę, jeśli chcecie wziąć udział w tej aplikacji, w sensie jeśli chcecie mieć w ogóle dostęp do tej aplikacji. I to tyle. Na sam koniec możecie się podzielić na swojej tablicy wynikami, no, czy że wzięliście udział, wyniki będą znane po 10 września. Nie jest to obowiązkowe, ale bardzo docenimy każde udostępnienie i pochwalenie się, ponieważ no, musimy jakby tak, budujmy tak miłość do jojo. No i życzymy Wam powodzenia. Zapraszamy.